Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Miastowa. <laughs> Dzisiaj taki trochę luźniejszy temacik. Chcę z Wami porozmawiać, a może i Wasze zdanie poznać na temat zakupów na Temu. Jest też chyba AliExpress, nie wiem, czy jakieś inne jeszcze tam platformy są. Ja Wam powiem, że bardzo długo mm, nic tam nie kupowałam, bo u mnie w mieście są takie sklepy typu Chińczyk. Jest Action, no tam można wszystko kupić. I że tak powiem, brzydko i pospolicie tego badziewia jest pełno. Słuchajcie, no tak się zdarzyło i zima, i kiedyś e, przyjechała nas w odwiedziny, no taka siostrzenica. I ona tam kupuje tam rzeczy, wszystko fajnie, elegancko. I ja mówię, słuchaj, no tam są takie rzeczy, wiesz, no ja bym chciała, no nie wiem, skarpetki kupić, no nie wiem, bieliznę, no ale to tam takie sztuczności, ja bym chciała jakąś no bawełnę, żeby to była bawełna. Ona mówi, ciocia, słuchaj, to możesz sobie tam zaznaczyć i szukaj takich tych rzeczy. I tam są bawełniane, są tam dobrej jakości te rzeczy, tylko że one też inaczej kosztują, nie? No i tak faktycznie <laughs> któregoś dnia mały spał, nudziłam się. Zaczęłam sobie przeglądać, ściągnęłam aplikację Temu. No i zaczęłam sobie oglądać, słuchajcie. Tam jest tyle rzeczy nie do przerobienia. I takie pierwsze zakupy, słuchajcie, to było w ogóle jakieś, nie wiem, sitko do zlewu. Takie naprawdę, słuchajcie, ja się bałam tam kupywać, no ja się bałam po prostu, jakoś tak nie ufałam temu. Takie jakieś pierdółki, jakieś haczyki do powieszenia ręczników, takie naprawdę totalne pierdółki. Ale zaczęłam się przyglądać tam różnym rzeczom i słuchajcie, bardzo dużo rzeczy, jak oglądam Temu, jest też na naszym polskim Allegro. Tylko oczywiście no, są inne pieniądze też. No, z jednej strony się nie dziwię, no bo pośrednik chce zarobić. No, no każdy chce zarobić, tak? No, ktoś bierze z hurtowni, sklep bierze z hurtowni towar, swoją marżę sprzedaje, no musi się utrzymać. No ja to rozumiem. Ale słuchajcie, kiedy o, oglądałam któregoś razu opaski do włosów, no właśnie nieraz tak występuję w takich tam opaskach, ta mi się bardzo podobała, są różne kolory. I słuchajcie, tak wyszło, że przeglądałam akurat Vinted.
I tam chyba jak się wpisze opaska etno, coś takiego i, i wyskoczyły mi takie opaski. I tam parę osób miało. Jedna dziewczyna miała piękne zdjęcia, słuchajcie, tak, taka sceneria, tam ładne zdjęcie, super aparatem, widać, że zrobione, różne odcienie, miała i kolczyki, takie, taka pasmanteria jakaś, no super, fajnie to wyglądało. I słuchajcie, jak któregoś też tam dnia, jak mały spał, weszłam na Temu i wpisałam opaska etno. Tak przekładam tym palcem, macham, słuchajcie, patrzę, ta opaska jest. Słuchajcie, jakie to moje <laughs> zdziwienie było, bo te zdjęcia, to gdzie mówiłam, że te ładne takie dziewczyna miała zrobione tych opasek, między innymi tą, sprzedawała za trzydzieści osiem złotych, a na Temu osiem dziewięćdziesiąt, niecałe dziewięć złotych opaska. No słuchajcie, no fajnie to, ja wiem, że opinie na temat chińszczyzny jest takie, no chińszczyzna, bubel i w ogóle, ale jeżeli Polacy ściągają to z Chin, nawet prywatnie, no bo to chyba nie była firma, no ja nie wiem, na, na Vinted czy no firmy też mogą sprzedawać, ale no ktoś się bawi tak sprzedawca na Vinted i ściąga to yy, z Chin, albo może słuchajcie, no jest też wielka hurtownia, może w Polsce ja nie mam, nie mam akurat takich informacji, ja się po prostu może nie interesuję tym, ale jeżeli już jest marża trzydzieści złotych praktycznie, no to ja oczy zrobiłam, chociaż na, było można tam spotkać ogłoszenia za dwadzieścia osiem, za dwadzieścia pięć, chyba tak było najtaniej ta, ta opaska, co mam teraz dzisiaj na sobie. No dobra, no ktoś chce zarobić, tak, no za, za free to tam wiesz, no nikt chyba <laughs> zdjęcia nie będzie chciał zrobić i wystawić, tak? No ale z drugiej strony nie krzyczmy, że to są chiń, chiń, chińszczyzna, że bubel, ale bo Polacy też to sprzedają, tak? I to za wielokrotną e, cenę. Także ja wolę zrobić zakupy na Temu i mieć coś w miarę tanio i fajnego. E, to wtedy chyba te dwie opaski wzięłam, coś jeszcze, bo tam chyba jest kwota, że musisz mieć chyba czterdzieści czy sześćdziesiąt złotych. No to fajnie sobie coś do domu kupić albo dla kogoś. Raz na jakiś czas sobie zamówić takie, słuchajcie, no takie niby gadżety, no ale umilają nam życie. Ale wracając do grubszych zakupów. Miałam urodzinki. No i oczywiście, co bym chciała na urodzinki? No słuchajcie, no już mam trochę latek. <laughs> No i trzeba patrzeć coś tam w tym kierunku zdrowia, zawsze u mnie się ta tematyka przewija. Kwiatów nie chcę, bo to jest w zimę, zmarzną. Słodkości też nie chcę, bo ja już tak dobrze wyglądam, <laughs> aż za dobrze. Malować się jako tako nie maluję, perfum nie chcę używać. To sobie wymyśliłam, że chciałabym jakiś masażer.
Słuchajcie, oczywiście przeglądałam nasze Allegro, chociaż tak najczęściej chyba kupuję w internecie to na Allegro. No i słuchajcie, też któregoś dnia weszłam na Temu. No i zaczęłam szukać. W ogóle pierwszą rzecz, jaką chciałam, to chciałam taki masażer do stóp. Tutaj jest dodatkowo był kabel, zasilacz, ale mam podłączony i, i nie przynosiłam całego zestawu, ale to jest jak do telefonu, tutaj się włącza do kontaktu i, i fajnie to działa. To są takie, takie kuleczki i one chodzą. O kurczę, mogłabym no, podłączyć, no już teraz nie będę chodzić, ale to są takie kuleczki, które się kręcą w kółko i powiem Wam, to jest do masażu stóp. Można to położyć z tyłu za plecy, albo sobie tutaj, wiecie, nawet tutaj na, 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 na kark. To tylko trzeba sobie tak, no, fajnie się usadowić <laughs> na łóżeczku albo na fotelu. Powiem Wam, że naprawdę jestem tak zadowolona z tej rzeczy. Wiem, że też był, jest dużo, słuchajcie, patrzeć na ceny, są ceny różne i różne, różni sprzedawcy. Mi się udało wybrać dobrze, bo czasami jest, może być ryzyko, ale tam były takie bardziej zabudowane coś, że typowo tak stopy się kładło, aż w końcu znalazłam takie na płasko, bo mówię, kurde, to tylko stopy masować, a to kosztowało siedemdziesiąt, chyba pięć złotych, czy osiemdziesiąt, niech będzie osiemdziesiąt złotych to kosztowało. I, i chciałam tak, słuchajcie, no nie tylko do stóp wykorzystać, ale żeby właśnie gdzieś na plecy i słuchajcie, no rewelacja. Chińczyk, bo Chińczyk, ale u nas w Polsce czy na Allegro też się kupi takie rzeczy i o wiele drożej, tylko to były większe paczki i ja Wam powiem, że z miesiąc czasu czekałam na to, takie dobre miesiąc czasu, bo e, to płynęło statkiem. Nie wszystkie paczki lecą do nas, a wiem, że niektóre właśnie paczki z Temu, nie wiem, czy to nie są jakieś magazyny, potrafią być w ciągu tygodnia. Także ja nie wiem, o co chodzi, ale to akurat długo czekałam, ale masażer, Wam powiem, jest rewelacja. I drugą rzeczą, co chciałam, jest taki masażer, to jest ten pistoletowy. To ja widziałam, trochę też z myślą o starszym synu, bo chodzi na siłownię. To jest taki pistolet, nie wiem, czy to tyle nowo jak komputera, słuchajcie, że to jest tylko taki napis, ale w ręku, słuchajcie, to jest taki naprawdę taka solidna, że to nie jest plastik fantastic, to nawet nie wiem, czy to jest jakieś gumowane. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Tutaj sobie włączamy, przytrzymam dłużej. To jest ładowane na jakieś tutaj kabelki. Oni wiedzą, wiecie co, oni wszystko mają na te kabelki. I do telefonu, gdzie ładujemy, do tej stacji i, i podłączone. A, no i tutaj ustawiamy moc, słuchajcie, na jedynce. Jakie to ma walnięcie. <laughs> O kurczę, aż się sama przeraziłam pierwszego razu. No tak cichutko chodzi, nie wiem, czy słychać.
Ja to na razie wyłączę. I trochę dla sportowców, żeby to rozruszać mięśnie. Tutaj wiem, że to na okolice barku. Ja muszę sama jeszcze sobie popatrzeć, do czego mogę używać, ale dla mnie chyba to najlepsze to jest tylko ta kula, taka piankowa, coś takiego. I słuchajcie, bo jak wam teraz tutaj włączę, przytrzymam, to jest na jedynce, to cichutko i słuchajcie, zobaczcie, jak to, o, pod naciskiem naciskam, o Jezu, jak to daje. <laughs> Słuchajcie, macie jakiś zakwas i wam tak rozbije te mięśnie, czy ktoś, żeby, słuchajcie, po plecach, tutaj, o Jezus, naprawdę, naprawdę ma moc. <laughs> Jestem sama zdziwiona. Bardzo fajne urządzenie, jeżeli ktoś w domu jeszcze ćwiczy, czy jakieś młodsze pokolenie jest, e, rewelacja. Dzisiaj syn szedł na siłownię i mówi, mamo, pokaż mi, mi ten pistolet. I mówi, ty wiesz co, mamo, mi chyba to właśnie rozluźniło tą łydkę, nie? Także jesteśmy jeszcze w formie testowania, ale naprawdę, no dla mnie super sprzęt. Naprawdę, ja nie ćwiczę, co prawda, ale czy tutaj jak mięśnie, ostatnio tak na brzuch wzięłam, mówię, o Boże, <laughs> śniadanie mi się odbije, ale, yy, <laughs> ale naprawdę fajna rzecz. I tutaj też wzięłam właśnie, to też chyba kosztowało sześćdziesiąt jakoś złotych, pięćdziesiąt coś, do sześćdziesięciu złotych. I tu fajna, słuchajcie, też się właśnie na to też mm, jakby, no to mi się tak spodobało, bo takie właśnie opakowanie walizeczkę ma, bo tak też bywały tańsze, że słuchajcie, za dwadzieścia cztery taki pistolet niby można kupić. I tylko jest w plastiku, normalnym w opakowaniu kartonowym, tam w plasticzku położone i później nie wiadomo, gdzie to kłaść. Wolałam dopłacić i wziąć taką, taką torebeczkę, walizeczkę i powiem wam, nie żałuję. To jest chyba <laughs> najlepszy prezent urodzinowy. No, także chociaż nie, jest jeszcze jeden, był w moim życiu, <laughs> naprawdę torpeda, ale to jest sztos, po prostu sztos. I zaraz chyba kończę filmik, kochani. Pójdę sobie masować stopy, <sighs> wypiję sobie kawkę, a wam życzę miłego dnia i dbajcie o siebie. <laughs> I wejdźcie na Temu sobie, popatrzcie, jakie są rzeczy i zobaczcie. Nie wiem, czy na O L X też są, ale na Vinted, na Vinted, no, Polacy też sprzedają chińskie rzeczy i to za wielokrotną sumę. Także nie bać się, czytać, a tylko czytać dobrze też, no, te opisy i opinie, no, bo tam też są różne sklepy. Także z moich obaw jest tak, że co jakiś czas sobie robię zakupy. To były najdroższe, jakie kupiłam, no, ale takie urodzinowe miałam, taki, taki kaprys miałam <laughs> i, i sobie pozwoliłam. I nie ma się co bać, naprawdę. A, i słuchajcie, kupiłam sobie mm, te mm, mikrofony. Muszę Wam powiedzieć, że mm, kupiłam dwupak i niestety musiałam reklamować. Tak, reklamacje też się zdarzają i słuchajcie, no był uszkodzony sprzęt, zrobiłam zdjęcie, wszystko, tak? O, tego samego dnia, tego samego dnia dostałam zwrot pieniędzy. No fenomenalne, tak? I nie ma a co tam, na co, no słuchajcie, no wysłałam zdjęcie, no było widać, że jest uszkodzony, tak? I, i zdarzają się takie rzeczy, ale pieniądze po prostu oddane i no bardzo miło. <laughs> Także chyba nie ma się co obawiać. Dziękuję Wam za spotkanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. <laughs>